Welcome back, Underlord, to the War for the Overworld.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj rozpoczynamy pierwszy prawowity odcinek z gry War for the Overworld. Cóż kochani, wcześniej pokazywałem wam dwa gameplaye z wersji beta. Jeden z taki naprawdę z bardzo wczesnej wersji, jak i później kolejny, gdzie już naprawdę dość troszeczkę rzeczy się pozmieniało. I cóż kochani, oczywiście na wstępie przypominam, że War for the Overworld yy, ma, miała być to swoista kontynuacja legendy, czyli Dungeon Keepera. Dokładnie nawet yy, trzecia część gry Dungeon Keeper miała podtytuł, podtytuł War for the Overworld, no ale niestety nigdy nie ukazała się na światło dzienne, więc fani chwycili się na serca, stwierdzili, że sami zrobimy tą grę. No, wszystko wyglądało pięknie do czasu, kiedy Electronic Arts nie przyczepiło się do praw autorskich. W opisie filmu zamieszczam wam link do forum, kiedy, gdzie tam jeszcze były pokazywane pierwsze modele do produkcji, takie jakie w założeniu miały być yy, w całej grze, czyli dosłownie takie jak w Dungeon Keeperze jeden czy dwa też były, z tym, że oczywiście z piękną nową oprawą yy, wizualną. No niestety Electronic Arts się przyczepiło do praw autorskich, dlatego twórcy byli zmuszeni zmodyfikować całą produkcję tak, aby schemat rozgrywki został taki, jaki był w Dungeon Keeperze, ale jednak wszystko inne było po prostu, <laughs> że tak powiem jeszcze raz, inne. Yy, cóż kochani, jeszcze oczywiście zamieszczam wam tutaj opis, znaczy nie opis, tylko link do mojej, yy, do dwóch poprzednich odcinków yy, z wersji beta, jeżeli chcecie, to sobie zobaczcie. Jak i również zamieszczam wam też tutaj link do retrogrania z Dungeon Keeper jeden. Retrogranie jest to taka seria, w której ja pokazuję wam moje ulubione gry z dzieciństwa i oczywiście dla mnie na pierwszy ogień poszedł Dungeon Keeper, ponieważ jestem wielkim fanem tejże serii, dlatego zapraszam was serdecznie, jeżeli chcecie sobie zobaczyć na Dungeon Keepera jeden, to tutaj pojawi się oczywiście odpowiedni do tego link. Yy, dobrze, ja ustawiłem jako tak w grze język polski, z tym, że uwaga, ten język polski jest naprawdę tragiczny jak dla mnie, z tym, że no, yy, nie mamy lektora, są napisy, yy, dlatego stwierdziłem, że część widzów, którzy po prostu nie znają angielski, mogą troszkę nad tym ubolewać, dlatego zostawiłem wam ten język polski. Natomiast po, bardzo was o to proszę, jeżeli stwierdzicie tak samo jak ja, że jest wam to niepotrzebne i nie chcecie, żeby był ten język polski, a żebym go zmienił na język angielski, ponieważ jest totalnie beznadziejny, o czym się zaraz przekonacie, ta polonizacja jest tragiczna, yy, to yy, napiszcie mi w komentarzu, ja wtedy następne odcinki będę już kręcić yy, po prostu z angielskimi napisami. Dobrze, zaczynajmy może kampanię, więc zobaczmy, jak to wygląda. No okej, mamy widok świata, niczym z Dungeon Keepera. No coś to troszeczkę mi przypomina. Bardziej ten świat z Keepera dwójki, nie jedynki, co mnie troszeczkę boli, no ale nic. Tutaj mamy takie dwa tutoriale, ja sobie tam je rozwiązałem, wszedłem tam pierwszą misję, w zasadzie do drugiej doszedłem, no ale dobrze, ja wam pokażę pierwszą misję, no i będziemy sobie właśnie tak przechodzić. Posłuchajcie.
Keep, guarded by a certain Lord Rusimov. He had a bit of an accident that melted most of his face, but he's no less vigilant a soldier. He's been sent to guard an object that could threaten our campaign. Get in there and burn the rest of him, Underlord.
Czyli w skrócie załatwmy władcę tej krainy, jakby to było powiedziane oczywiście w Dungeon Keeperze jedynce bądź też yy, dwójce. Yy, niestety lektor tutaj troszeczkę całkiem fajnie wypowiada to wszystko, ale brakuje mi tutaj tego takiego magicznego klimatu, jaki to miał właśnie Dungeon Keeper jeden, jaki również no troszeczkę uważam, że no tak sami widzicie, grać, dlaczego nie rozpocznij misję albo coś bardziej kolokwialnego, no, adekwatnego. No nic, jest jak jest, więc zaczynajmy rozgrywkę. No, grać. <laughs> Tak samo tutaj na przykład loading. No uważam, że twórcy zdecydowanie powinni zwracać uwagi do takich szczegółów, jakiś, wiecie, chociaż y, krótki tekst, który by się zmieniał za każdym innym loadingiem, który by przykował jakąś uwagę, czy też jakiś ciekawy screen w tle, jakaś ciekawa ciekawostka odnośnie gry i tak dalej. No tego troszeczkę brakuje, wydaje mi się, że powinni, no, no, powinni o takie szczegóły twórcy zabrać. No może wyjdzie w jakimś patchu najbliższym coś takiego, mam nadzieję, że tak, bo póki co gra wygląda tak troszeczkę, jakby była naprawdę wypuszczona bardzo szybko i po prostu, że twórcy nie mieli możliwości już jakoś tam podokładać patchy, dlatego też w zasadzie w pierwszy dzień wyszła już pierwsza aktualizacja.
We've punctured the veil of this world through a schism, a point of weakness in the bonds between realms. Unfortunately for us, the Empire has crafted defenses to keep us from the heart of their kingdom.
Na razie początek niczym w oryginalnym D K.
These inhibitors prevent underlords from trespass, but whether it's bone or stone, it can be broken. I suspect that this Empire force has yet to taste true battle.
Zdecydowanie przypomina to bardziej Keepera dwójkę niż jedynkę.
But before you go engaging them, you'll need to muster up some minions. Unfortunately for me, your time in the ether has left you a weak husk of your former self. In order to reacquire your powers, you will need to access the veins of evil.
Diabelskie łzy. Podejrzewam, że to nieco lepiej się nazywa, nazywa oczywiście.
Open them now, and use a sin to unlock the archive.
Oczywiście yy, w angielskiej wersji. Słuchajcie, tego nie było na przykład w Keeperze jedynce. Tam, żeby opracować każde kolejne yy, zaklęcia, czy też yy, właśnie pomieszczenia, wykorzystaliśmy tylko i wyłącznie bibliotekę, gdzie nasi czarownicy to wykorzystywali.
Archive unlocked. This room will allow your minions to research additional sins, which can be spent to recover your lost power.
My tutaj właśnie zdobywamy takie punkty, dzięki którym możemy wybudowywać następne komnaty, ale oczywiście yy, czarnoksiężnicy też są i są bardzo pomocni, ponieważ właśnie opracowują dalej zaklęcia.
Build one now to begin researching additional sins.
Dobrze, tutaj potrzebujemy wy-, wybudować taki mały kompleks. Tu jest portal, przez którego stwory będą przychodziły do naszego lochu. Tak jak przypominałem już na początku, w zasadzie powiem wam jeszcze jedno. Ten gameplay będzie się skupiać na takiej małej, powiedzmy, recenzji War for the Overlord, ponieważ ja tutaj będę przede wszystkim odwoływać się do Dungeon Keepera, czyli porównywać tą grę, jak w założeniu powinna wyglądać i co mnie na przykład jako fana boli troszeczkę w tej produkcji, a co mi się osobiście podoba. Jak na razie cały schemat jest tutaj ok, prawda? Stworki też fajnie wyglądają, to wszystko wygląda pięknie, ładnie, elegancko.
Build an archive, Underlord.
Portal też całkiem spoko.
Your forgotten powers are far more impressive than those you currently wield.
Jak i również y, warto zwrócić uwagę, że twórcy chcieli bardzo stworzyć ten mega mroczny klimat. I nie powiem, że po części im się to udało, ponieważ jest mroczno, jest ciemno. Ja sam muszę grać z dwoma zasłoniętymi roletami, żebym cokolwiek widział na tym ekranie, mimo iż y, na zewnątrz jest naprawdę dość spore zachmurzenie. Dobrze, w następnej kolejności, kiedy mamy już talerze, no to wypadałoby zbudować jakiś kurnik dla naszych stworów, żeby mieli co jeść. Oraz wybudujemy też również jakąś salę treningową, no bo szkolić też gdzieś się w końcu muszą. Dobrze. Następnie tutaj wypadałoby też również w pobliżu wybudować yy, bibliotekę, czyli archive, archiwum. Chociaż podejrzewam, że library by spokojnie raczej mogło zostać do tego Electronic Arts by się nie przypierdzieliło, no ale kto wie, może jednak się właśnie przypierdzieliło i musieli to zmienić. Więc no cóż, jest jak jest. Ale dobrze, tutaj widzę, kurczę, mamy jakieś takie dziwne kondygnacje terenów, ale spokojnie to możecie rozkopać. To jest pierwszy poziom, więc też nie ma się za bardzo spodziewać jakiegoś wielkiego ataku przeciwników. Wydaje mi się, że powinienem w miarę szybko przejść ten poziom. Może przejdę jeden, może dwa w tym gameplayu. Zobaczymy, jak to będzie, jak się z czasem będzie posuwać, ponieważ wiadomo, kiedy się komentuje rozgrywkę, to wszystko yy, dzieje się, że tak powiem, z podwójnym slow motion. Yy, dobrze, kochani, okej, czyli to mamy tutaj, no to potrzebujemy budować kurnik, yy, kurnik, czyli w tym wypadku yy, to się nazywa ubojnia, ubojnia świń. Co jednak wydaje mi się, że to też kurnik było zdecydowanie lepszą nazwą i bardziej klimatyczną. Yy, troszeczkę boli mnie to, że na początku nie możemy jeszcze yy, rekrutować większej ilości minionów, czyli chochlików. W Keeperze jedynce czy dwójce była to praktycznie możliwość dostępna od zaraz. Jeżeli chodzi o surowce, jakie mamy w tej grze, to mamy złoto i manę, czyli schemat z Dungeon Keepera dwójki. W jedynce mieliśmy tylko i wyłącznie złoto, przez co było moim zdaniem zdecydowanie trudniej, ponieważ każdy się liczył z tym, że każde rzucenie pioruna czy też zaklęcia będzie troszeczkę kosztować, no i może to nieco, że tak powiem, uszczuplić skarbiec naszego lochu. Dobrze, wybudowałem tutaj archive, czyli archiwum, ale buduję je...
A cultist has entered your dungeon.
O! Kultysta! To też mieliśmy właśnie w Keeperze jedynce, że stwory przychodziły do naszego, do naszego lochu za pierwszym razem, mieliśmy takie wstawki.
A cultist has found its way into your dungeon. Attracted by the magical tomes within your archive, these minions will spend most of their time researching sins for you. Though they are weak combatants, they have the power to curse your foes, making them weak to your other minions' blows.
A hungry minion can always find work elsewhere.
Okej, to wygląda całkiem spoko. W innych częściach Keepera oczywiście też również yy, tak samo nasze, yy, tak samo stwory yy, również oczywiście yy, opracowywały zaklęcia yy, w bibliotece i w Keeperze jedynce tutaj powiem jako ciekawostkę mógł być to dosłownie każdy stwór, z tym, że oczywiście czarnoksiężnicy radzili sobie z tym najlepiej i najszybciej wykonywali właśnie opracowywanie zaklęć.
Build a slaughter pen before your minions starve.
Dobra, ja tutaj pozbieram złoto, wrzucę nie tutaj do serca lochu.
A Gnarling has entered your dungeon.
I też warto wspomnieć, że mamy schemat z Keepera dwójki, gdzie to loch, gdzie to serce lochu może przetrzymywać jakieś tam zasoby złota. Niewielkie, ale jakieś tam może, więc mi się to osobiście podobało. Ja sam nawet później w Keeperze jedynce wybudowywałem wokół właśnie yy, samego serca lochu taki właśnie skarbiec, ponieważ to bardzo fajnie działało pod strukturą ekonomiczną, ponieważ kiedy yy, mamy dzień wypłaty i kiedy każdy z naszych stworów musi się udać do tego skarbca, żeby no, odebrać sobie tą swoją wypłatę za usługiwanie nam, no to wtedy yy, po prostu nasze stwory często muszą wykonywać bardzo dalekie, bardzo dalekie trasy, dystanse, aby dotrzeć do takiego właśnie skarbca, a tak to bez problemu mogą sobie dojść od razu tutaj do serca lochu i nie ma sprawy, i od razu mogą na przykład ćwiczyć czy opracowywać zaklęcia dalej.
Your cultists have worked hard to earn a new sink. Use it within the veins of evil to unlock the tavern. This room provides your minions with succulent cooked pig flesh and stout ale. After eating a meal within its hearted halls, their spirits will be raised, increasing their productivity for a short time.
Tawerna. Coś na wzór kasyna po prostu będzie uszczęśliwiać naszych stworów, no i poprawi krótko ich wydajność, więc budujemy.
This room provides your minions with succulent cooked pig flesh and stout ale.
I ją wybudujemy sobie tutaj, obok tego czegoś. Co to jest? Komnata zapewnia stworom soczystą gotowanie wieprzowiny.
After eating a meal within its hearthed halls, their spirits will be raised, increasing their productivity for a short time.
Aha, okej, okej. To jest chyba odnośnie tawerny. Tutaj za bardzo... Sam nie wiem w sumie, co to jest do cholery. Nie ma żadnego...
Build one now, and remember that the tavern is unique and must be built at least three by five in order to be effective.
Świątynia... To jest świątynia percepcji. Tylko co ta świątynia percepcji robi? Jakiś opis czy coś? No masakra. No ale dobrze, nieważne. Może uświadomicie wiem wy mnie właśnie od czego jest te, ta komnata tutaj, bo ja za cholerę nie mogę sobie z tym poradzić.
You'll still need a slaughter pen in order to keep your tavern stocked.
Więc tawerna już tutaj wybudowana, gdzie nasze stwory będą mogły się uszczęśliwiać.
But in a pinch, you can always drop some alternative meat into the grinder.
My tymczasem wybudujemy sobie tutaj dalsze jakieś przejście do bohaterów. Chociaż oni, z tego co pamiętam, właśnie sami przekopywali się tutaj i chcieli wejść tu z tej strony, więc pewnie im ułatwimy tą sprawę, ponieważ nie będziemy czekać nie wiadomo ile na atak z ich strony.
Rooms will only attract a certain number of minions before becoming full. In order to attract more, you'll need to expand the room.
No to troszeczkę bez sensu.
Prophecy unlocked.
O, mamy właśnie teraz przepowiednię.
It's payday.
Przepowiednia jest to nic innego jak oko zła.
Nothing in this life is free, Underlord, and you'll regularly need to pay your minions for their hard work.
Typ, to jest, to jest akurat zerżnięte w stu procentach tak jak miało być z Dungeon Keepera Oko Zła, dzięki któremu możemy zobaczyć e, tereny, których po prostu nie widzimy i obadać sobie fajną ścieżkę na przykład do ataku na wrogiego strażnika, czy też to władcę tej krainy.
Be sure to keep an eye on your reserves, for if you've not enough gold for their wages, they'll be swift to find gainful employment elsewhere. Fortunately, your minions will return some of their earnings by buying meals within your own tavern.
Dobrze, co my tutaj możemy jeszcze teraz zrobić?
What a delicious arrangement.
Okej, koszary są, tawerna jest, to jest, skarbca w sumie nie mamy, ale na razie nie potrzebujemy tak naprawdę. Ale wiecie co, wartałoby... Dobra, wrzucimy może wszystkich czarnoksiężników tutaj, bo czasami te stwory są dość leniwe i im się nie chce, że tak powiem, ćwiczyć, ani opracowywać zaklęć, więc trzeba ich do tego skutecznie zachęcić poprzez wrzucenie ich do sali treningowej, czy też na przykład do y, archiwum. Czy też, jakbym to nazwał oryginalnie, biblioteka.
Something evil stirs out there.
Co brzmi, co brzmi moim zdaniem tysiąc razy lepiej.
Scouts! Go find what the hell's making all that racket.
Uuu!
Rally your minions to defeat these scamps once they breach your dungeon.
Władca tej krainy się zezłościł, chce nas zaatakować!
Let's keep the Roussimoff in the dark a little while longer.
Zapraszam do mojego podziemia, nie masz szans, głupcze.
You should try using the lightning and heal spells to assist your minions in combat.
Oczywiście pierwszy jeszcze, pierwsza misja to też jest taki, można powiedzieć, swoisty tutorial, więc wszystko się tutaj dzieje powoli, slow motion i tak dalej. Ale zobaczcie, opcjonalnie to są takie ciekawe questy, których w zasadzie chyba nie było nigdy w Dungeon Keeper, czyli zrób coś, coś, aby dostać to. Oczywiście można było zbierać zasoby many i tak dalej, przez to rozgrywka przebiegała lepiej, ale nie było takiego typowego na przykład zadania opcjonalnego, czyli powiększ podziemia. No nie ma sprawy, powiększymy te podziemia.
The health of minions is represented by petals surrounding their unique shield.
Z tym, że oczywiście nawet nie wiem, czy cokolwiek mi za to dostanę, czy też nie.
Once no petals remain, a creature will fall unconscious and soon die, unless returned to its lair to recover.
Pożyjemy, zobaczymy. Co, to już mnie atakują? Nie. Jeszcze nie, spokojnie. Ale popatrzcie, już tu przeszli, już wydobyli nawet teren. Co tu mamy? Wygląda mi na jakiegoś kapłana mnicha. Dobra, no to zrzucimy mu troszeczkę naszych stworów. No i zobaczcie, jak walka tutaj wygląda. Całkiem w spoko. Tutaj pod tym względem nie ma co narzekać.
This is no game, Underlord.
Jest to typowy schemat Skipera dwójki.
Rally your minions to defend your dungeon core.
I dobrze zerżnięty, że tak powiem. Chociaż mi się osobiście bardziej podobały sietki Skipera, sieki, sie, sietki, nie sietki, tylko po prostu, no, pojedynki, potyczki Skipera jedynki, bo były znacznie bardziej, ale to bardziej dynamiczne. Po prostu tam się napierdzielało jak na wojnie, a tu to jest taka troszeczkę turówka, bym powiedział.
Ugh. Bar the doors. We wait for reinforcements.
Okej, gobliny dobrze pną do przodu, co mi się też podoba. A widzę, że tutaj już jeden chochlik przejmuje kolejne tereny, więc bardzo dobrze.
Look how easily your minions cut down these sappers. If I didn't know better, I'd say the Empire is woefully unprepared. Once minions are rested, you can leave them to their work or force them to train by dropping them in a barracks.
The enemy have breached the damn walls.
Okej.
Steel yourselves, lads.
<laughs> Ja już im tam wchodzę do środka domu. Dobra, ja może wezmę tutaj jeszcze te stwory i ich podszkolę chociaż troszeczkę, chociaż wiem, że to w ogóle nie jest tak naprawdę konieczne. Tutaj troszeczkę mnie boli to, że nie możemy po podnosić stworów, kiedy nie są na naszym terenie.
W Keeperze jedynce można było to zrobić, to był czasem jedyny sposób na to właśnie, żeby uratować takiego stwora, co wydaje mi się być troszkę głupotą, że zostało to zlikwidowane. Chciałem też, żeby moi czarnoksiężnicy, czy też kultyści, jak, czy wyznawcy, o tak właśnie przetłumaczyli tutaj, powiedzmy chyba jest to jedna z najlepiej, z najlepiej przetłumaczonych nazw chyba w tej grze, bo naprawdę tutaj no, tłumaczenie robi sporo do dyskusji, ale przynajmniej jest.
That's enough training for now. When you're ready, rally your minions to the inhibitor and defeat Sarusimon.
Dobrze. Nasze chochliki tutaj elegancko sobie zajmują kolejne pomieszczenie, więc zaraz będziemy mogli wbić tutaj i w zasadzie przepuścić już atak na władcę tej krainy.
I think the chef might have lost his marbles.
Władca tej krainy też ma klasyczny taki jeszcze jeden tutaj okrąg, jak to miał w Dungeon Keeperze dwójce, więc łatwy jest do zlokalizowania. A tak grubas nie wydaje mi się, żeby sprawiał mi jakiś specjalnie większych problemów, więc też go zaatakujemy od razu. I powinniśmy ukończyć ten poziom w miarę ciekawy sposób. Kolejna sprawa, która mi się troszeczkę nie podoba, a mianowicie uważam, że powinna być, a jej jednak nie ma, to to, że nie możemy zerknąć na pełną mapę w Dungeon Keeperze, a przynajmniej ja, no nie, nie po prostu yy, nie, nie, po prostu nie znalazłem czegoś takiego. Co my tutaj mamy? Aha, flaga, to możemy wysłać i wtedy nasze stwory powinny się chyba udać do tego miejsca. Zobaczmy, jak to działa, bo mnie aż to zaciekawiło. Idą faktycznie do tego, czy nie? Hmm. Dziwne. Czekajcie, bo tutaj może da się coś jeszcze ustawić. Odwróć, zgłoś. Tutaj. Przypisanie do oddziału. Okej, czyli możemy w zasadzie już robić takie drużynki. Jedna, druga, trzecia, czwarta. No i dajmy na przykład teraz, rzućmy tą flagę tu i zobaczmy, czy oni tutaj pójdą. Pójdą jak najbardziej, więc jest to ciekawa sprawa. I podoba mi się, jest to nieco inaczej zrobione niż w Keeperze jedynce czy dwójce, ale jak najbardziej na plus. Mamy to w zasadzie dosłownie y, dostępne w każdym momencie rozgrywki, więc jak najbardziej sprawdza się i akurat tutaj, yy, że tak powiem, podoba mi się to i może to zostać. O, czekajcie, ale tutaj mamy jakąś kolejną epicką potyczkę. Tu widzę, że, że on to tak średnio radzi, więc rzucę mu trochę kultystów, czy też wyznawców, czarnoksiężników, jak to powinno brzmieć w założeniu, aby zmietli tutaj kolejnego bohatera, który to coś tam cwaniakował i chciał nas po prostu zabić. Nie wyszło mu to oczywiście na plus, ale o tym można było, można było się przekonać. E, dobrze, jak tutaj nasze minionki sobie radzą dalej? Wezmę chycę. Zbiórka robotników, martwy punkt. Też kurczę, jeszcze tak do końca nie obadałem całego War for the Overlord, więc mogę w niektórych kwestiach być po prostu niedoinformowany.
Dobra, ale widzę, że ten będzie tutaj elegancko jeszcze przejmować kolejne pomieszczenia. Tutaj już chyba nie ruszy niestety. No ale dobrze, no to wezmę, wyślę tutaj kilku właśnie, otóż moich żołnierzy, żeby szli z tej strony. Jak i również wyślę też tutaj trochę wyznawców, żeby rozpierdzieli te drugie drzwi. No i w zasadzie możemy ewentualnie spróbować, jak to zadziała. Czyli dobra, grupuję sobie stworki, rozumiem. U, nie mogę. Czemu nie mogę grupować stworów? No tutaj już mogę. I to elegancko. Dobra, no i co? Mam teraz ich wszystkich prawie już tutaj pogrupowanych, tak. Mogę też brać chyba z innych jednostek? A, chyba nie do końca. Być może jest jakaś określona ilość, ile w zasadzie takich stworów możemy tak naprawdę mieć. Dobrze, wysyłam teraz tutaj. No i stworki elegancko dążą do celu i to mi się podoba, więc szturmujemy na zamek bohaterów! Władco tej krainy, jesteś trupem! You are dead man! Atak! Moje zastępy zła cię zniszczą. Trochę boli mnie to, że władca tej krainy nie odzywa się w momencie, kiedy to już atakujemy jego. W Keeperze jedynce czy dwójce była to rozpaczliwy krzyk albo jakiś taki dziwny okrzyk bojowy lub też śmieszne powiedzenie, z którego oczywiście napierdzielaliśmy się do końca całej misji.
Light is gone.
A tutaj światło, światło odeszło.
Kira, I am extinguished.
Kiro, mój płomień zgasł.
It seems almost charitable to put him out of his misery.
Serio? Ale i tak, słuchajcie, naprawdę rozgrywka jest bardzo przyjemnie się w to gra. Przynajmniej pierwszy poziom, jak i drugi, no, wciąga naprawdę, zwłaszcza dla osoby, która niezwłocznie, ale to od kilkunastu lat, może, no tak, kilkunastu lat czeka na Dungeon Keepera trzy, czyli w tym wypadku o mnie.
Well done, Underlord. You're learning much faster this time.
No i w końcu otrzymaliśmy coś, co można nazwać, powiedzmy, Dungeon Keeperem trójką, ale słuchajcie, nawet nie chodzi mi o to, że...
We've barely even started, and you already have a notch on your belt. Well done, Underlord. But there's no rest for the wicked.
Może posłuchajcie.
Two inhibitors still stand between us and the mainland. But after your butchery of poor Lord Rusimov, I doubt they'll be as weakly defended.
Więc tak, kochani, słuchajcie, mnie najbardziej cieszy to oczywiście, że w ogóle wyszedł, yy, że w ogóle War for the Overlord wyszedł.
You're making great progress, Underlord.
Posłuchajcie jeszcze wstępu do drugiej misji.
You'll be back to your old self in no time. Our next target is the citadel of the intransigent dotard, Lord O'Theland. He's a dim-witted sort, and he seems to like marching his troops into an early grave. I'd say it's time to learn about traps.
Hmm, wiedza o pułapkach. W tym właśnie poziomie będziemy już budowali warsztat, o czym wam też za chwilę, znaczy może już nie w tym gameplayu opowiem, bo tak patrzę na czas, troszeczkę się ta misja jednak przeciągła, więc będę się teraz zbliżać ku końcowi, tylko że chcę wam jeszcze pokazać początek drugiej misji. Człepu, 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 dreptu, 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 zero tekstu? What the fuck? Czyżby bug? Kurwa, <laughs> się zrymowało. What the fuck? Czyżby bug? No powiedzmy.
Well, this stronghold was built into this chasm to safekeep one of the Empire's inhibitors.
O, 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 ruszyło.
With its trained garrison, it's virtually impervious to attack.
Nie do zdobycia. <laughs> Ja cię proszę.
Fortunately for you, their commander, Lord O'Theland, is a vacuous sort who will throw his troops at your dungeon without strategy or order.
Co prawda, to prawda. Zabawne są te teksty naprawdę tutaj od naszego doradcy i to mi się też podoba.
I can think of no better time for you to learn how to build defenses for your dungeon.
To jest taki właśnie, było bardzo rozpoznawalne w Dungeon Keeperze.
But to do this, first need a foundry.
Cóż, ja wam jeszcze powiem tyle, że ja osobiście bardzo się cieszę, że w ogóle War for the Overlord wyszedł.
Open the veins of evil and unlock it now.
A dlaczego? A chociażby dlatego, że właśnie teraz, kiedy to mamy już naprawdę fajny silnik gry z fajną oprawą audiowizualną, będzie można na pewno zrobić do niego porządnego moda, który na przykład wszystko by zmodyfikował pod Dungeon Keepera, czyli stworzyłby po prostu najpiękniejszego, najprawdziwszego Dungeon Keepera trzy, czy też remake'a jedynki bądź dwójki, więc taka możliwość po prostu już się teraz pojawiła.
Unlock the weaponry within the veins of evil.
Można to zrobić i jest do tego naprawdę znacznie łatwiejszy dostęp niż był wcześniej. Dobrze, kochani, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że seria będzie wam się podobać, ponieważ na pewno będę kręcić jeszcze następne odcinki, bo tak jak mówię, ja osobiście strasznie czekałem na Dungeon Keepera trójkę, no ale mamy póki co War for the Overlord i sobie obiecałem, że tą grę przejdę choćby nie wiadomo co, więc na pewno będę wam pokazywać, yy, pokazywać yy, rozgrywkę z tejże produkcji. Cóż, kochani, jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie mieć na bieżąco informacje o nowych materiałów, zasubskrybujcie mój kanał. Oczywiście zachęcam was również do, do yy, rozmowy w komentarzach, napiszcie, czy graliście może kiedyś w Dungeon Keepera, czy też nie, jaki jest wasz ulubiony R T S oraz może co sądzicie o tejże produkcji. Ja tymczasem żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych materiałach. Hej!